Cześć wszystkim! Promocje Czas to miejsce, gdzie znajdziecie najlepsze promocje tygodnia. Dziś odkrywamy Biedronkę i jej wyjątkowe oferty. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i subskrybować, jeśli chcecie więcej takich filmów. Zaczynamy! W tym tygodniu Biedronka przygotowała naprawdę niesamowite promocje. Z pewnością znajdziecie coś dla siebie, od świeżych produktów po artykuły gospodarstwa domowego. Czy już coś wpadło Wam w oko? Pamiętajcie, że te oferty są dostępne tylko przez ograniczony czas.
Spójrzcie na ten produkt. Jest idealny na nadchodzące dni. W Biedronce znajdziecie go teraz w wyjątkowej cenie. Tego typu okazje nie zdarzają się często, więc warto z nich skorzystać. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za wspólne odkrywanie promocji. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Promocje Czas. Do zobaczenia!